Cześć, witajcie ponownie na kanale wojwachbricks, a dzisiaj przyjrzę się kolejnej nowości na styczeń dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jak widzicie, jest to zestaw czterdzieści dwa sto sześćdziesiąt trzy Bulldozer. Jest to najmniejszy pudełkowy zestaw z nowości przyszłorocznych. Kosztuje on czterdzieści sześć złotych bez grosza i składa się ze stu dziewięćdziesięciu pięciu elementów. Jak widzimy z drugiej strony, również jak w poprzednim zestawie nie mamy modelu alternatywnego, czyli jak widać Lego już całkowicie zrezygnowało z tej opcji. Tutaj z tyłu też możemy zobaczyć, że będzie ruchomy lemierz. Zobaczmy, co znajdziemy w środku. I mamy tutaj dwa woreczki z klockami, osobno aksla, no i tutaj wszystkie elementy do gąsienic. Ilość kroków pięćdziesiąt siedem. No i tutaj oczywiście mamy jeszcze wykaz wszystkich elementów. Także zabieram się za budowanie. Będzie teraz speed build i za chwilę do Was wracam.
Przed chwilą mogliście go sobie zobaczyć ze wszystkich stron. No jakby nie było, widać, że jest to buldożer. Jeśli chodzi o jego funkcję, to tutaj tym kołem zębatym na górze możemy podnosić i opuszczać lemierz. Cała funkcja opiera się tutaj na tej części ślimakowej i tutaj mamy małe, szare koło zębate, które jest na sztywno podpięte tutaj do tych dwóch elementów i dzięki temu możemy sobie tutaj ten lemierz podnosić i opuszczać. E, mamy gąsienicę. Działają one bardzo dobrze, bo mimo że tutaj mamy szklaną powierzchnię, to te gąsienice, jak widzicie, się nie ślizgają, nie zacinają i niezależnie czy jeżdżę nim praktycznie go nie dotykając, czy nawet jak przycisnę mocniej, te gąsienice naprawdę sobie tutaj bardzo dobrze radzą. E, jedyne, czego mi tutaj brakuje, no to może jeszcze dodanie zrywaka tutaj z tyłu. Myślę, że byłby na pewno to dużo, dużo ciekawszy zestaw. No, w tej chwili jest w miarę poprawny, ale no, ten zestaw niczym nie zaskakuje. Jak dla mnie, jeśli chodzi o te najmniejsze pudełkowe zestawy serii Technic, to nadal na pierwszym miejscu jest motocykl. Szkoda też, że Lego odeszło już od modeli alternatywnych w tych małych zestawach. Na pewno to był jakiś dodatkowy element, który uatrakcyjniał te małe, podstawowe zestawy. Myślę, że gdybym miał wydać kilkadziesiąt złotych na zestaw, to wolałbym zamiast tego buldożera dołożyć sobie te piętnaście, dwadzieścia złotych i kupić sobie ten zestaw buggy, który już mogliście wczoraj obejrzeć recenzję tego zestawu na moim kanale. Tutaj mamy dużo więcej funkcji, dużo ciekawszy jest ten zestaw, a różnica w cenie niewielka, tym bardziej, że te zestawy zaraz po premierze stanieją, więc myślę, że ten buldożer będzie kosztować około trzydziestu pięciu złotych, a ten buggy, no myślę, że do pięćdziesięciu złotych zejdzie na pewno, może jeszcze nawet taniej będzie można go kupić. I jeśli chodzi o buldożer, to z mojej strony to by było na tyle. Oczywiście jestem ciekawy, jakie są Wasze opinie odnośnie tego zestawu, także piszcie o tym w komentarzach. A na dzisiaj to wszystko, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach.